Witajcie w kolejnym losowym odcinku krzyżówkowym, drugim. A sobie może ze środka pokazuję, że to są te same krzyżówki, żeby nie było, że sobie jakieś inne wzięłam. 1, 2, 3, 4 i 5. To sobie gdzieś tam odkładam. Dobra, już jest. Kochani, tak jak mówię i powiedziałam we wcześniejszym odcinku, że ja będę to sprawdzała. Ja zawsze sprawdzam pod czytnikiem, dlatego że nie zawsze się wszystko widzi. Jak się ogląda, to się widzi, ale jak się nagrywa, to to różnie bywa. Wziąłem inny długopis dzisiaj i lecimy z koksem. Szukamy B i R. Później W i V. Ja nie wiem, po co oni dają te Z i D. 25 zł oczywiście wkładu. Na ZD to ja w ogóle nie widzę. G, F. Ale G jest dużo. C, Y. H, T. F zgubiony. I na tyle. L, A. O, N. I grafolog nam powstał. Szukamy dalej O, N. Tu A nie skreślony jest tag. I szukamy O, N dalej. Nie ma. P, U.
I tyle. Wygląda na dwa słowa. Więc przegrana, bo było tag i tu grafolog. Bo nie było E w lucernie, tutaj nie było. Tu M nie było, więc jakby do puli przegranych, mam tutaj taką pulę sobie przegranych. Więc dzisiaj na końcu tylko pokażę ewentualne wygrane. J, D, U, L, V, M i tyle. T, I, N, Z, Y, G i patrzymy w grze. Na Y gdzieś jest? Nie. O, S i O daje nam UDO, pierwszy wyraz. X i B. B, BX nie ma. To teraz K, W. I zobaczcie, Kutno, drugi wyraz. I tylko na tyle, bo tu R, nie było R w krokusie w grze, nie było R, więc tu nie było P. Dwa wyrazy i mówię do sprawdzenia.
Kolejny losik. L, A. Czy coś dzisiaj wpadnie, czy w ogóle będzie jakaś fajniejsza wygrana w tych losach? Chyba na tyle. Jak coś znajdę, to sprawdzę. YR. W, O. Teraz okres wakacyjny, więc ja stwierdziłam, że i na moim kanale będą bardziej takie relaksacyjne odcinki. W, O, X, N, ja nie wiem po co ten X. S, V, ten też potrzebne to. Pierwszy wyraz syn, tutaj jest, o, syn. Drugi wyraz las. Dobra, lecimy dalej. D, Z. S, Z. I tyle. H, C. T, J. U, M. M. Aromat. Jest to trzeci wyraz, bo jest syn i las. Aromat. Trzeci wyraz. Super.
Nie było F. Nie było B. U, M. Wychodzi na trzy wyrazy, czyli aromat, las i syn. 5 złotych. To tutaj ją odłożymy. Będzie do podsumowania. Lecimy z kolejną krzyżóweczką. J, M. Mam nadzieję, że coś więcej niż tą dycha i zwrocik będzie, bo K, B, K, Y, E. Ja myślę nad tymi, nad słówkami, na jaki to będzie? Na sierpień. Na sierpień myślę nad słówkami. T, S, R, Z, A Z-ki to jakoś nie widzę. H, I. I pierwszy wyraz mi powstał mit. C, F. Tyle. W, N. Interes to jest drugi wyraz. W, W, N, drugi wyraz. Tak, są dwa wyrazy. U i V. Ale czy to U coś da? Nie. Jest interes i mit. Nic tu więcej nie ma. Mówię. To i tak pójdzie pod czytnik. V, F, C.
RV. Ja tak dla siebie, słuchajcie, wziąłem właśnie te HJ na kanale relaksacyjne odcinki, tak samo i to już zdradzę, nie będzie miksa. Znaczy będą odcinki, ale nie będzie miksa w sierpniu. N, A. W, O, W, O, G, P, B, Y, U, L, U, I, I, T. I powstaje Iga, Tron i tyle. Iga i Tron. Bo K nie było. E nie było. S nie było. Iga i Tron. Więc kochani, w dniu dzisiejszym udało się tu wykreślić piąteczkę. Dokładamy do wygranych i zapraszam jeszcze na dwa losowe, krzyżówkowe działania. I do zobaczenia do kolejnych. Pa, pa!